Wodniacy z całego kraju zjechali do Sandomierza, aby wziąć udział w szóstej gali Orderu Rzeki Wisły. Przyjechali z poszanowania i miłości do królowej polskich rzek oraz poszanowania flisackich tradycji. Trzydniowe spotkanie działaczy, wizjonerów, organizatorów przedsięwzięć na Wiśle oraz pasjonatów żeglugi i promotorów kultury flisackiej było pełne atrakcyjnych wydarzeń, o co zadbali organizatorzy z Grzegorzem Świtalskim z Fundacji Sandomierka na czele. Prezes Świtalski przyznał, że Wisła to nie tylko jego wielka, bezgraniczna miłość.
Wisła to my, Wisła to nasz kraj, Wisła to zjawisko, to organizm, zarówno ten biologiczny, jak i ten kulturowy. My zakochani w tej tradycji wiślanej już otwieramy się powoli do, na, otwieramy się powoli, a nawet nie powoli, tylko szybciej, na ekologię i zatroskanie rzeką Wisłą w tym zakresie. Dlatego wczoraj, w piątek, odbyło się wspaniałe dookoła wody spotkanie, podczas którego poruszyliśmy ten ważki temat. Wisła to to, co mamy od urodzenia za oknem i to, co nas inspiruje. I kiedyś było czymś zwykłym, normalnym, a dziś z każdym spotkaniem z nią, czy to na wodzie, czy na spacerze, ta Wisła staje się, przybiera na wątkach, że się tak wyrażę, dostaje nowe wątki. Bardzo dużo nas łączy z rzeką Wisłą, nas Polaków, nas mieszkańców Sandomierza. Jak się okazuje, rzeka Wisła, według nas, rzeka Wisła to najdłuższa wieś w Polsce, a wszyscy nad nią zgromadzeni to sąsiedzi. Dziś ewidentnie Sandomierz, miasto Sandomierz jest oficjalnym sołtysem najdłuższej wsi w Polsce, rzeki Wisły.
Świętowanie braci flisackiej z nad najdłuższej wsi w Polsce rozpoczęło się w piątek od projekcji filmu Ewy Ewart do ostatniej kropli, po której odbyło się spotkanie autorskie. Spotkanie poprowadził pochodzący z Sandomierza dziennikarz śledczy Grzegorz Głuszak. Sobotnia odsłona wydarzenia rozpoczęła się od spaceru przewodnickiego z Markiem Juszczykiem. Następnie podczas mszy świętej modlono się w intencji flisaków, wodniaków, żeglarzy i szkutników. Po nabożeństwie uczestnicy przemaszerowali do zamku, zatrzymując się przy dzwonie flisackim przy kościele świętego Jakuba.
Na początku drugiej połowy osiemnastego wieku Flisacy przybyli do nas, bo od tamtego czasu u nas wisi dzwon Najświętszej Maryi Panny, zwany Flisackim.
Wyprodukowany w zakładzie ludwisarskim w Gdańsku i pewnie potem ściągnięty tutaj przez flisaków i e, ofiarowany Najświętszej Maryi Pannie po to, żeby się flisakami opiekowała.
Głównym punktem szóstej gali Orderu Rzeki Wisły było uhonorowanie wybranego przez kapitułę kawalera Orderu Rzeki Wisły. Tegorocznym szóstym wyróżnionym tym orderem jest doświadczony instruktor żeglarstwa Zdzisław Gołda, który oddaje się swojej pasji związanej z Wisłą. Jego działalność stanowi połączenie różnych społeczności, które rozwijają się niezależnie od siebie.
Nawet w najszczerszych marzeniach nie było to, że ten order dostanę ja. Bo zdaję sobie sprawę, że jest wielu ludzi dużo, może bardziej zasłużonych. Ale tym bardziej jestem z tego dumny, że właśnie kapituła przyznała ten order dla mnie, nie? Jestem szczęśliwy. A Sandomierz jest dla mnie wielką rzeczą. Przede wszystkim to środowisko, które tu jest, jest dziękuję właśnie całemu środowisku Sandomierza, bo gdzieś za wasze pieniądze my tu się bawimy, nie? Trzeba powiedzieć, nie? Bo w tym środowisku, nie? Ale że jest takie przyjazne. I port waszych, i wasi tutaj organizatorzy tej imprezy. Zorganizować tę imprezę jest wielka rzecz. Chylę czoła przed organizatorami, nie? W ogóle jesteście bardzo sympatyczni. Kocham Sandomierz, dlatego że tu chciałem łódki, tu przyjeżdżam na festiwale dookoła wody, także Sandomierz dla mnie jest B D B.
Zdzisław Gołda order dedykował wszystkim swoim przyjaciołom.
Dedykuję wszystkim, począwszy od Przemszy, od Mysłowic, bo tam mam przyjaciół, po sam, po samą Bydgoszcz, po Fordon, bo tam też przyjaciół mam, nie? Wszystkim przyjaciołom, którzy pływają.
Ceremonię dekoracji orderem kawalera Orderu Rzeki Wisły rodem z Kozienic poprzedziła pełna humoru laudacja.
Zdzicho od samego początku naszej działalności był takim naszym dobrym duchem, chociaż nie jest z Solca. Brał udział we wszystkich naszych organizowanych imprezach, a ostatnio już kilka edycji jest sędzią głównych naszych wielkich królewskich regat wiślanych. Sędziuje sprawiedliwie, nigdy nie było żadnych protestów i to jest nasz duży honor, że na następny rok zgadza się być sędzią głównym. Chociażby z tego powodu. Oprócz tego pływa z nami na wszystkich naszych łódkach, a my pływamy na jego. No i mam nadzieję, że jeszcze długo, długo będziemy razem współpracować, na co się ogromnie cieszymy. Mamy na, mam nadzieję, tu mam napisane w laudacji, że jako kawalerowi orderu nie uderzy woda sodowa do głowy.
Samo wręczenie wyróżnienia uświetnił udział zbrojnych i dam dworu z chorągwi rycerstwa ziemi sandomierskiej. Sandomierzanie, którzy zdecydowali się na udział w gali, podkreślali, że jest to wartościowe i cenne wydarzenie.
Wszelka taka działalność i z jednej strony Społeczna, oddolna, z drugiej strony poświęcona kulturze, no jest czymś bardzo cennym, więc ja się z tego bardzo cieszę, że to się odbywa w Sandomierzu.
Bardzo ważne wydarzenie. W końcu Sandomierz jest położony nad Wisłą, nad królową polskich rzek. I ogromne podziękowanie i wyraz szacunku dla pomysłodawców tej gali, dla osób, które po raz kolejny zaangażowały własny wolny czas, własne, własne środki finansowe po to, żeby tą galę zorganizować, żeby ściągnąć ludzi pozytywnie zakręconych Wisłą, którzy o Wiśle potrafią podać wspaniałe rzeczy. Ogromne podziękowania dla Grześka Świtalskiego za to, co robi i oby robił to jak najdłużej i jak najwięcej. Turystyka jest wciąż jedną z najważniejszych gałęzi sandomierskiego przemysłu i od tej Wisły nie możemy się odwrócić. To Wisłę musimy wykorzystywać. Musimy wykorzystać fakt, że Sandomierz jest położony pomiędzy dwoma brzegami Wisły i korzystać z tego, wykorzystywać ten potencjał.
W niedzielę uczestnicy gali wysłuchali kilku tematycznych prelekcji. Wydarzeniem towarzyszącym było otwarcie wystawy czarno-białej fotografii pod tytułem Po Wiśle. Jerzy Strzyż, S T V Info.